O teraz Olesia Parandii, rzut karny, twój zadecydował o zwycięstwie. Co i gdzie wiedziałaś, jak pokonać bramkarkę Kielc?
Tak, wiedziałam. Wiedziałam, jak ona broni karnej i analizowałam jej grę.
Jak wychodziłaś do serii rzutów karnych, koleżanki ci coś powiedziały? Podpowiedziały czy nie?
Tak, nawzajem się zawsze wspieramy.
W drugiej połowie zespół Kielc prowadził 5 golami. Wtedy trenerka wzięła czas. Co wam powiedziała?
Powiedziała, że musimy zagrać swoje do pełnej i rzucić bramkę i tyle.
No właśnie trochę skuteczności wam brakowało w tej drugiej połowie. Bramkarkę rozgrzewałyście, bramkarkę Kielc.
No, myślę, że w jakimś po prostu momencie trochę graliśmy za szybko i nieskutecznie, dlatego popełnialiśmy takie proste błędy.
Poprzednio Olia była tutaj MVP meczu, teraz ty, czyli dwie skrzydłowe po obydwu stronach parkietu.
No, mamy dobre skrzydłowych, to staramy się na maksa robić swoją robotę.
Czyli dzisiaj wieczór ukraiński chyba.
Tak, tak jest.
Olesia Parandii to ta, która doprowadziła zespół do zwycięstwa po serii rzutów karnych.